Witajcie serdecznie, kochani, na premierce zdrapki Perły Rubiny. Ja mam cztery sztuki. Powiem Wam, że zdrapeczka jest bardzo błyszcząca. Podoba mi się. I słuchajcie, poszłam do kolektury dość późno, bo po szesnastej miałam coś tam do załatwienia dzisiaj bardzo ważnego. No i pani do mnie mówi, wie pani co, mam cztery ostatnie. Ale ja mam jeszcze jakieś inne paczki, tylko ja mam cztery ostatnie. Słuchajcie, myślałam, że to będą cztery ostatnie zdrapki. Albo pierwsze, albo tam ostatnie, albo z tej samej paczki. Słuchajcie, ja mam cztery zdrapki, ale każda z innej, każda z innej paczki. Paczki są co prawda po kolei, bo ma ją początkowy numer dwa sześć sześć i końcóweczka jest pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt. A mam dwie zdrapki z numerem szóstym, zdrapkę z numerem pierwszym i zdrapkę z numerem siedemnastym. I dzisiaj sobie zdrapiemy, kochani. A tak jak idą te numery od najniższego numeru paczki, czyli od tego pięćdziesiąt cztery, ale zanim to szukamy wygrywającej, tak jak zawsze. No i naszyjnika, który nam nie mnoży, i pierścionka, który nam podwaja. Poza tym stopnie wygranej, kochani, jest to dziesięć stopni wygranej od pierwszego stopnia, gdzie jest najwięcej, czterysta tysięcy. Dziesięć, dziesiąty stopień to zaczynamy od zwrotu, czyli od dyszki. Zaczynamy, kochani, drapać. Tak trochę nieudolnie. dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście i trzydzieści cztery. A tu mamy trzydzieści dwa, to nie, nie nasze, dwanaście nie. Zdrapka z numerem siedemnastym, trzydzieści dziewięć nie potrzebujemy, dwadzieścia jeden nie i trzydzieści trzy też nie. Malutkie te cyferki. Czternastki nie potrzebujemy, jedenastki też nie, szesnastki, trzydziestki siódemki i dwudziestki szóstki. Na razie nie ma trafień. dwadzieścia trzy, obokami trzynaście nie ma, trzydzieści jeden nie ma, dwadzieścia siedem i piętnaście. Ostatni rządek, kochani, <clears throat> trzymajcie kciuki. dwadzieścia osiem nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści sześć też nie, siedemnaście jak numer zdrapki nie ma, no i trzydzieści osiem, czyli <clears throat> zdrapka z numerem siedemnastym Okazała się pusta. Kontrolna W. I, i druga kontrolna do pustego pustaka. Halo, halo, gdzie jest druga kontrolna? No, chcę wam pokazać. W, Z, czyli zdrapka z numerem siedemnastym jest pustaczkiem. Teraz zróbmy sobie zdrapkę z numerem szóstym z tej paczki pięćdziesiąt siedem. Mamy dwadzieścia siedem, jedenaście, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć i dwadzieścia trzy. A jest trzynaście, nie pasuje, czternaście również nie, trzydzieści dwa nie ma, dwadzieścia dwa nie ma i dwadzieścia cztery też nie ma. trzydzieści siedem nie mamy, trzydzieści jeden też nie, trzydzieści pięć nie ma, dwanaście nie ma i piętnaście. Oj, coś czarno-pustakowo to widzę. trzydzieści cztery nie ma, dziewiętnaście nie ma, siedemnaście też nie, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia sześć. No i ostatni rządek. Szesnastki nie ma, trzydzieści osiem nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, no i dwadzieścia osiem nie ma, więc drugi pustak. B, B, X, B, X, pustak. Teraz będzie zdrapka druga z numerem szóstym, pięćdziesiąt osiem numer paczki. I moje to. Moje to jedenaście, trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, piętnaście i dwadzieścia siedem. Do wygrywania. A mamy dwadzieścia dziewięć, mamy osiemnaście, mamy dwanaście, nic nie pasuje, siedemnaście i dwadzieścia trzy. Same pustaki wzięłam, słuchajcie, na tej resztce. dwadzieścia cztery nie ma, trzydzieści cztery nie ma, nie patrzyłam waszych premier. trzydzieści siedem nie mamy, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści trzy nie ma. Wziąłem same pustaki. dwadzieścia sześć nie ma, dziewiętnaście też nie, czternaście nie ma, szesnastki nie mam, trzydzieści dwa również. Oj, same pustaki. Miśka, same pustaki ci pani dała. dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, dwadzieścia jeden też nie, trzydzieści pięć nie ma i trzydzieści osiem nie ma.
No wiecie, ja szybko nie sprawdziłam, co ta pani mi tu by wymyśliła. W, B. Czyli zdrapka się podoba, ale pustakiem jest. Zdrapka z numerem pierwszym z tej paczki sześćdziesiąt. Ostatnia już dzisiaj. czternaście, dwanaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden i trzydzieści sześć. A mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, nic nie pasuje, piętnaście obok, dwadzieścia sześć nie ma, no i trzydzieści dwa też nie mam. Coś czuję, że będą same pustaki. trzydzieści osiem nie ma, trzydzieści siedem nie ma, trzydzieści dziewięć również nie, trzynaście też nie ma i trzydzieści pięć nie ma. Dwa ostatnie rzędy. dwadzieścia osiem nie ma, jedenastki nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma, siedemnaście też nie, dwadzieścia jeden również. trzydzieści cztery nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, osiemnastki nie ma, szesnaście nie ma i dwadzieścia siedem nie ma. Kochani, jest pustak. Cztery pustaki. Ja Wam życzę bardzo udanych premier. A u mnie cztery pustaki z czterech różnych paczek. Tak się trafiło. No niestety, powiem Wam, kochani, no trudno. E, trudno. Może jeszcze tej zdrapce w miksach dam szansę. Na pewno nie w większej ilości, bo to nie ma co. A ja już się z Wami żegnam, kochani. Do zobaczenia, do kolejnego odcineczka. Pa, pa, pa!